Cześć, witam serdecznie na kanale Scrap and Decu Crafts. Dzisiaj wpadam z zakupami wykonanymi w Action. Były to zakupy wykonane podczas dwóch ostatnich moich wizyt w Action i już pokazuję po kolei, co sobie upolowałam. Pierwsza rzecz, którą tutaj widać, jest to papier lustrzany. Jest tutaj kilka arkuszy w różnym kolorze, 245 gram, 10 arkuszy dokładnie, formatu A4, cena 3,55. Upolowałam też takie stempelki. Stempelki w cenie 4,39. Stempelki są już przytwierdzone do drewienka. Już kiedyś kupowałam tego rodzaju stemple z innymi wzorami, byłam bardzo zadowolona. Kolejny mój zakup to są tusze. Tusze były w kilku kolorach. Ja zdecydowałam się na te dwa zestawy. Cena jednego zestawu to było 10 zł 95 groszy. W zestawie mamy tutaj dopasowane kolory. Tutaj mamy takie niebieskie kolorki i fiolety. A tutaj mamy róże, fiolety i czerwienie. Zdecydowałam się na te dwa kolory, dlatego że najczęściej w tych barwach występują moje kwiatki foamiranowe bądź materiałowe, więc dlatego dwa te zestawy na próbę. Bardzo fajną sprawą jest to, że mamy od razu pudełeczko, w którym to pudełeczku znajdują się posegregowane te tusze, także nie tworzą nam dodatkowego bałaganu. Kolejny zestawik to są farbki. Farbki akwarelowe. I mamy tutaj 15 różnych kolorów w cenie 11 zł 95 groszy. Z tego co pamiętam, dokładną demonstrację tych farbek widziałam na social mediach Agaterii. Tam dokładnie były pokazane, jak wyglądają te barwy, jak barwią. Tutaj dwa zestawy stempelków. 3,49 za jeden zestaw. Wzięłam sobie literki i takie elementy urodzinowe oraz takie notatki do albumu.
No i kiedy mam okazję w Action też uzupełniam swoje półperełki samoprzylepne. Cena takiego zestawu to jest 2,99 zł. Wzięłam sobie w kilku różnych kolorach. Przydają się niejednokrotnie do kartek w różnych barwach. Nigdy nie wiadomo, które się przydadzą, dlatego kupiłam sobie kilka zestawów. No i już mój ostatni, a właściwie przedostatni, bo chciałam jeszcze jedną rzecz pokazać, zakup. Kupiłam sobie też płótno. Płótna z Actiona już wykorzystywałam kilkukrotnie, są bardzo fajne, w cenach bardzo przystępnych, 6,49 za to płótno. Nadaje się świetnie na layout z okazji, nie wiem, narodzin dziecka, rocznicy ślubu, bądź upamiętniając jakieś ważne wydarzenie po prostu rodzinne. I co chciałam jeszcze Wam pokazać, to są te słoiczki. Ja już je pokazywałam na poprzednim filmiku. Dokupiłam sobie jeszcze jeden zestaw i już od razu w nim posegregowałam. Dlatego już Wam pokazuję. Naprawdę są super. Chyba jeszcze sobie dokupię. Tutaj mam z posegregowanymi już cekinami. Nie dosypywałam innych cekinów, dlatego że najpierw chcę wszystkie gwiazdki tutaj sobie wsypać, więc są super. Nie tworzy się dodatkowy bałagan. A tutaj sobie posegregowałam, tak jak planowałam, rzeczy do kwiatków i mam tutaj w słoiczkach pozamykane mikrokulki w różnych kolorach. Także polecam naprawdę serdecznie te słoiczki. Ich koszt był około 9 zł, już teraz nie pamiętam dokładnie, około 9 zł. Naprawdę, jeżeli gdzieś traficie je w swoim Actionie, kupujcie koniecznie. I to już wszystko, jeżeli chodzi o moje zakupy. Zapraszam na kolejne filmiki. Pa, pa!